A jestem pewien, że dzisiaj zna znaleźliby naszą bazę tutaj.
Prawdopodobnie. Ale wiesz co, we don't care. Ale trzeba przyznać, są faktycznie aktywne teamy.
Ten team, którego się najbardziej boimy, jest aktywny.
Ale przyznam ci się, dzisiaj czułem się obserwowany, jak ciebie nie było.
No właśnie, ja też teraz cały czas się czuję.
Już nie wpadajmy śliwa w paranoję. Dzieci przeskakują mi!
A coś mi się tak wydaje, że ten serwer będzie jedną z trudniejszych edycji dla nas. Fa. Chciałem przepalić emeraldy. I nagle słoik pęka. O, znalazłem wioskę.
O.
E, w ogóle... Ale to wygląda z daleka fajnie. O nie, villager. Nie, villager! Nie wiem, czy wygramy, ale mamy też po dwa totemy, więc wiesz, jakby jest szansa na to. O, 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 o!
Aha.
Podnosi się tutaj.
Dobra. Wszystkie słabe są po drugiej stronie absolutnie mapy, więc nie idziemy. Idziemy na tę słabszą tylko. Znaczy na tą lepszą.
Na tą lepszą. Łodzi. O, ale się klepią chyba już, co?
Możliwe, no. To jest na pewno.
Ej, ej, to jest tutaj, to jest to! Tak!
Gdzie oni są?
Nie wiem.
Widzę ich. Są pod wodą, pod wodą. Dawaj, wchodzimy na nich.
Dobra, dobra.
Na, na high ground.
Czekaj, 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 czekaj. Łódka, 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 łódka. Chodź, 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 idziemy, idziemy, idziemy.
Chodź na high ground szybko. Ja podpłynę łódką tam. Oni walczą pod wodą.
Uważaj, orzeł.
Piwa. Widzę.
Uważaj, orzeł.
Dawaj, kończymy go. Trzymamy high ground. Trzymamy tą pozycję, rozumiesz?
Pekolak ucieka, Pekolak ucieka.
Pomożesz mi?
A gdzie jesteś? Okej.
Groundzie, na high groundzie. Pomóż mi.
Idę, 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 idę. Dobra. Mamy jakby coś totemy.
Co to?
Posiłki przybiły.
Chodził szybko!
Ej!
Czekaj.
Support, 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 szybko support. Chodź, walczymy już szybko. Śliwa, wypłyń! Ja ci wyślę kordy. Jak coś.
Ja, ja biję to, biję... Duolingo biję.
Nie.
Słyszę totem. Biją mnie w chuj mocno.
To sekcja. Grajcie bezpiecznie, dopóki ja nie przyjdę. Już będę.
Dobra.
Idę, już idę. Paulina jest w kobłębie, Paulina jest w kobłębie.
Dobra. Z tego robię Steve'ek bije.
Paulina jest w kobłębie cały czas.
Widzę, widzę. Zginę, zginę, zginę!
Jest ma totem. On nie...
Kurwa!
Nie, śliwa. Niech się na
Otworzyła się skrzynka.
Nie!
Możemy zabić, możemy wygrać nadal.
Okej, ma, mam, mam blaze, blaze powder. Uciekam, tak?
Nie, śliwa, zabijamy ich.
S czy greedy.
Czemu? Jest dwa na trzy, dawaj.
Ale ja mam żelazny set.
No i co z tego? Lecimy.
Bije mnie!
Ojej.
Bije mnie!
Ja ginę, ja ginę, zginąłem.
Okej. Po prostu spierdalaj stamtąd, uciekaj.
Mam rzeczy.
Okej, to uciekaj.
O mój Boże, o mój Boże, o Jezus Maria. Ale to była dobra klepa. O mój Boże, już się zgrzałem, muszę ściągnąć.
Nie, no teraz jeszcze trochę jest luzu, ale za jakieś pół godziny już może nie być.
W sensie? Co, że wszyscy chodzą?
No.
Tak, ja będę miał tym razem trzy. No właśnie. Ja zawsze mam mniej totemów, tym razem chcę mieć więcej.
Dobra.
Ha, ha, ha.
To w takim razie dla ciebie e, orzeł są trzy totemy. Dobra, ja jeszcze nie mam kuszy, ale e, już mam wszystko prawie że wymaksowane.
Książki.
I później sobie zrobię kuszę, a teraz idę na tą wyprawę poszukać e, baz.
No, jasne.
Sio, sio. W końcu będą na nas, expa.
O! Ten miś będzie mnie chciał bić, zobacz.
No.
Freddy Fazbear.
O! <laughs> O! Znalazłem wielkiego, wielkiego Duolingo.
O. To już jest coś.
Normalnie to jest ten. Taka po prostu baza na wierzchu. O, raid! Raid jest! Jestem...
Idę do ciebie, dawaj kordy.
Jestem gdzieś, gdzie jest raid. To jest ta nasza, nasza pierwsza wioska, z którą mieliśmy wieśniaki ukryte.
pięćdziesiąt.
I tu jest raid.
Idę do ciebie.
Chyba Duolingo.
No, no way, no. Postawili kurwa Duolingo, no chyba Duolingo. Walczymy?
Tak, tylko nie wiem, gdzie jest raid. Nie widzę pillagerów nigdzie, ani tych, którzy biją. Chyba tam. O! Zniknął mi napis raida. Defeat. Raid defeat.
Nie denerwuj się tak, widzę cię.
O, widzę, widzę napis!
Hej. To ja.
A, to ty, okej. A ty widziałeś napis raid, czy nie?
Nie, nie widziałem. Za nami!
Co?
Za nami śliwa!
O, za nami! Hej.
Podchodź, podchodzimy.
Idę. Ja mam totem jeden, jakby co.
Ja mam dwa. Nie, trzy mam.
Okej. No to po co ci trzy? Dobra.
Nie pozwól im uciec.
Nie pozwalam. To są różowi. Pa, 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 co robię, pa, co robię?
No, nie powiem.
Zniszcz łódkę, zniszcz łódkę!
Nie mam.
Ja mam.
No, mogłeś zaczekać na mnie. Śliwa, jak ja nie lubię, jak ty panikujesz podczas walki.
Gdzie oni są? Pa, pa, pełka, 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 pełka!
No i...
Pełkę użył.
Dobra, ja idę do Duolingo w takim razie. To już tak was nie dogonię.
Musisz do mnie iść.
Mają knockbacka, mają knockbacka. To bardzo dobrze.
Wiem, wiem, widzę, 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 widzę.
Co ty?
Muszę zjeść.
Biją cię dla fanu. Możesz mi? A dobra, jeden na jeden bijemy.
Nie, nie mogę, nie mogę.
Okay.
Fuck, jestem w lawie, jestem w lawie! Bije mnie gościu. Dobra, uciekłem.
To ja też.
Dobra, luzik, luzik, luzik. Okej, mocno obrywam. Muszę, muszę się ugasić. Nie żyję. Bo trzymałem w ręku totem i odszedłem i akurat zmieniłem rękę na jedzenie, żeby zjeść i dostałem strzałą od tyłu.
Śliwa, no helna.
No co? No tak się stało, no.
Weź.
No ci wytłumaczyłem jak, no ja jestem sobie w walce po prostu. Jestem w chuj słaby. Ja zaraz wracam.
Wyobraź sobie.
I asystowałem ich klepę, przez osiem minut się z nimi biłem jeden na trzy, a potem uciekłem.
Co się dzieje?
O, Jezu, siema śliwa.
Zaatakowali nas?
Tak.
Ej, co jest tutaj? Tu, oni dalej tutaj są?
E, nie wiem, wygoniłem ich dalej, wygoniłem ich, ale może wrócili już.
Nie, są tutaj. Są tu. Wrócili. Ja nie mam itemów teraz, chłopaki. Kompletnie.
Masz postrach. A, oczywiście, a.
No nie mam.
Czemu wszedłeś na serwer? No.
Ale mu fragi teraz robi.
No zaraz może. Nie ma tak farmienie fragów. Może bijemy ich we dwójkę?
Okej, zniszczyłem sobie łóżko.
Dobra.
Jestem na spawnie. Teraz po prostu biegnę, nie wiem gdzie, po prostu biegnę z spawna, żeby tutaj nie przybiegli najwyżej. No to co teraz, chłopaki?
Musimy zrobić fazę faktyczną.
O, widzę cię.
Tak, widzę cię.
Okej, zdążyłem.
Witamy w Paradise.
Pillarman V trzy.
Mamy breeder.
Paradise.
A.
No, już idę, już idę. No.
Tu mamy breeder. Taki breeder.
On jest źle zrobiony.
Dobrze, no to usunę.
Tutaj, a to masz źle w ogóle, to powinno zniknąć i tu powinien być trapdoor. Okej. I teraz jest dobrze.
E, chodź.
No, gdzieś, gdzieś mogę się... O, do tej skrzynki się wyscham.
Tu więc zrobiłem... Mm, tu będzie miejsce, tu będzie miejsce raczej podsta-, jakichś podstawowych villagerów do, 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 do emeraldów i tutaj będziemy pozostali po prostu, będziemy robić.
Mhm. Mhm.
Y, tutaj główny pokój, sobie zrób spawn, później planowałem gdzieś łóżko. Tutaj jakaś podstawowa farma trzciny i farma tego.
Okej, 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 okej.
Spoko.
Tak.
Ciekawe, czy umrę. No fuck, cave.
Mam nadzieję, że nie zostanie znaleziona ta baza szybko. Moim zdaniem jest trudne do znalezienia.
Cześć, Śliwa.
O!
Siema, Śliwa.
Witam, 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 witam.
Cześć, Śliwa.
Dob- dobry wieczór wszystkim.
Witaj, Śliwa. Właśnie zwiedziliśmy cały Nether.
Skrzynka dla mojego Pokiber. Kto jest Pokiber?
Ty.
A, dziękuję Peposzaj. Gdzie jest wielka farma drzewa?
Obok lawy.
A, tutaj!
A, dodek.
Kup, proszę, rzecz teraz dla siebie, faktycznie skup się tylko
Śliwa, właśnie, rób rzeczy dla...
No dobra, masz rację.
No właśnie, zrób rzeczy dla siebie, Śliwa.
Masz rację.
Chodźmy.
Śliwa, możesz mi zrobić akwarium? Śliwa, zrób mi akwarium.
Tak, zrobię ci... Yy, proszę, akwarium.
Właśnie, mieliśmy zrobić ładne akwarium dla Datka.
Musimy zrobić lepsze akwarium.
A, ład, ładne akwarium, dobra.
Musimy zrobić takie bardzo ładne akwarium dla Datka. Nas obdarował swoją, yy, nie wiem, rybością.
Dobra, wiesz co?
<laughs> Rybość. Nie chcę nic mówić, ale...
Yy, nie mam... Wiesz co? Nie mam teraz na to czasu.
Summon Lightning. <laughs> W skali od jeden do trzech dwie bazy mają pomnik ryby.
<laughs>
O mój Boże.
Okej, ale oni nie mieli zniszczonych baz każdych, więc my nie mieliśmy czasu na zbudowanie pomnika ryby.
No właśnie.
Więc przepraszamy wielką rybę za to. Strasznie.
Mm.
Wielka tłusta ryba.
Not really.
Nie wyzywaj go.
Twój argument został wycofany.
Ja chcę... Zawsze wychodzenie z tej bazy to jest dla mnie taki, taki straszny problem. Bo muszę...
Oj.
Bo ja nie mam Destrodera, nie mam kilofa, nie mam nic. I ja muszę... O fuck, creeper przy naszej bazie! Okej, wybuchł.
Ciekawe, czy zdążymy przed skrzynką dla siebie zrobić rzeczy.
Nie wiem, ale ja chyba nie będę chciał brać yy, teraz tego, co robiłem przez cały wczorajszy dzień na walkę. Mamy homing rzucany. Sześć. Także mamy akurat na cały team trzyosobowy możemy rzucić.
Ej, weźmy, no, ej, weźmy, weźmy, zróbmy tę potkę niewidzialności, po prostu chodźmy tam na main skrzynkę.
Może, ej, może w ogóle sobie zrobimy Stasis Chambera, po prostu jedna osoba pójdzie na małą skrzynkę? Tak jak zrobili Siwek. Pójdziesz na niewidzialności i z homingiem po prostu weku. I, i najwyżej cię tepnę.
Dobra, da, Śliwa, robimy tak. Dobra, ej, dobra, bez.
Ale to ty idziesz, czy ja idę?
To chcę.
Ja mogę pójść. Ja, ja chcę, ja chcę bardzo to zrobić.
Dobra, tylko pamiętaj, nie skręcaj tym.
To ja sobie przygotuję Stasis Chambera w takim razie.
Dobra, czyli w takim razie przygotuj Static Chambera, weź, schowaj wszystkie zbroje sobie, całą, i weź tego sobie właśnie harminki i niewidzialności.
No. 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 <laughs> Ja pierdolę, robimy to.
I...
Kurde.
Już jestem, idę.
O, chyba się udało.
Ale co się udało?
City Chamber chyba się udał. Czyż nie wiem. O, o, dobra, dobra, działa, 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 działa.
To już wychodź z bazy.
Dobra.
Powodzenia, żołnierzu. Uff.
Dzięki.
Mamy blisko za to słabszą skrzynię. Ja, ja pójdę szybko po nią i jeszcze zdążę wrócić do bazy dla ciebie. Okej? Plus i tak ty będziesz tam siedzieć pilnować, okej?
Dobra. To ja już idę w takim razie też po tą drugą.
Tak.
Ej, to jest przy naszej starej bazie. To jest gdzieś tu. O, widzę. Okej, jest Siwek i Patrina. Okej, widzę, widzę kolejny team.
Też prawda.
Dwa teamy są.
Gdybyś miał więcej potek, nawet mógłbyś ich śledzić. To nie byłoby głupi pomysł, żeby znaleźć bazę. Kurde, musimy to lepiej zorganizować.
Mam tylko jedną.
Wiem, wiem, ale mogliśmy to lepiej zrobić. Jak sobie teraz pomyślałem.
Mogliśmy. Mogliśmy więcej niewidzialności zdobyć. Okej, chyba się biją ze sobą. Wypiłem.
Ale The Spy, mam gaming.
Wychodzę. Widzę, obudowali y, tym. Obudowali bedrockiem. Czy może o, obsydianem.
Hmm.
Widzi mnie, widzi mnie. Widzi mnie. Widzi mnie.
Pamiętaj, rzuć to sobie, rzuć to od razu, jak podejdzie bliżej.
Zniknąłem przed nim, nie widzi mnie. Wie, ale wie, że jestem tutaj.
Dobra. E, już otworzyli ten skrzynię tylko. U ciebie.
Wiem.
Dobra, już wracam od razu.
Tepnął się. Biorę rzeczy. Znikam. Fuck! Bije mnie!
Zabij, używaj.
Tepam się, tepam się, tepam się! Zginę! Zjadłem jabłko. Tepnąłem się. Szukają mnie.
Zaraz możesz im rzucić w takim razie.
Zjem jeszcze jedno jabłko.
Ja już wracam, ja już wracam, stary, ja już wracam.
Dobra. Wracam do skrzynki.
Okay.
Podpalili las. Biorę rzeczy dalej. Zabrałem całą skrzynkę.
Ale jeszcze możesz wykorzystać chyba farming, albo nie, chcę być greedy czy nie.
I jeszcze tutaj, póki jestem, spróbuję z daleka pozrzucać.
Dobra, ja już będę. Posłuchaj, właśnie możesz, bo ja już jestem w bazie, więc będę mógł po prostu cię od- momentalnie tepnąć, jak będzie trzeba.
No.
Dobra, już schodzę. Już zaraz będę dosłownie przy twoim...
Fuck! Siwek mnie zobaczył!
Jestem w stu procentach gotowy, żeby cię tepnąć już.
Dobra, czekaj, jeszcze jestem, jeszcze, jeszcze żyję. Dobra, o, o, uciekłem. Jest dobrze, jest dobrze.
Okej, ja jestem momentalnie gotowy. Mów po prostu teraz.
Dobra, skończy mi się homing. Już nie mam homingu. Ale to, wiesz co?
Wracasz?
Pospektatuję teraz po prostu.
Może weźmiesz rzecz po prostu chamsko, jak ktoś zginie.
Tak. Goni mnie ktoś? Ale żyje. Słuchaj, ja wejdę w umierającego i, i krzyknę wtedy, żebyś mnie tepnął.
Okej. I tepnę od razu. Dobra, dobra, jestem gotowy już.
Dobra. Mam, mam dwie minuty jeszcze niewidzialności. Wiesz co, wejdę do wody, to nie, nie, nie będzie mnie widział. Oni wszyscy są w wodzie. Jeszcze, jeszcze półtorej minuty. O mój Boże. Krzychu ma... Krzychu ma... Krzychu ma trójząb. Taki z Riptide'em. I w wodzie bił się z Sivkiem i to było w chuj O P. Minuta trzydzieści. Mowa o niewidzialności oczywiście. Odejdę trochę. Wejdę do, do wody chyba. Niewidzialność wygląda tak samo jak bąbelki powietrza. Cały team się bije. Weszli, wpadli do lawy. O mój Boże, teraz mogą zginąć. Jeszcze się biję w wodzie.
Ej.
Zginę od, od braku powietrza. Mam bardzo dużo skrzyn, bardzo dużo tych yy, książek w ogóle. dwanaście sekund. Gościu, ja zginę zaraz. Ja muszę... Czy ja... Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Tepnąć się.
Teraz!
Już. Nie poszło?
Nie tepnęło mnie.
The fuck, wracaj, uciekaj.
Uciekam. Moby mnie biją.
Idę, idę do ciebie, idę w twoją stronę już od razu.
Ja, ja uciekam, ja uciekam. Nie widzieli mnie. Nie gonią mnie.
To dobra.
Skończyła mi się niewidzialność i... Fuck, moby! Dwa serduszka. Kurwa!